Siemaneczko, Łukasz z tej strony. Sorki za niedyspozycyjność, ale jestem po nocce, spałem dosłownie, nie wiem, z półtorej godziny i to tak leżałem, przekręcając się z boku na bok. Eee, I czekając na rodzicielkę postanowiłem nagrać dla was taką, taki monolog, troszkę taka forma apelu w temacie, którym mm, no nie, nie za bardzo, nie każdy go lubi, ale uważam, że im człowiek starszy, tym bardziej zaczyna go dotykać. Za jakiś czas zbliżają się wybory. No i chciałbym do was po części zaapelować o to, żebyście na te wybory poszli. Poszli i zagłosowali. Wiem, że to temat jest taki śliski bardzo. Ja nie lubię polityki. Dla mnie politycy to są takie, no, szemrane postacie. Eee, aczkolwiek uważam, że obowiązkiem każdego obywatela jest głosowanie. Nie interesuje mnie to, na kogo wy głosujecie. Czy na PiS, czy na Platformę, czy na kogokolwiek innego. Nie interesuje mnie to. Chciałbym wam tylko powiedzieć, żebyście poszli na te wybory i głosowali. To jest, myślę, obowiązek każdego obywatela. Jeżeli nie macie na kogo zagłosować, to pójdźcie i oddajcie, oddajcie głos nieważny. To będzie taka forma troszeczkę sprzeciwu jakby przeciwko wasze, przeciwko systemowi. E, nie myślcie, że wasz głos nic nie zmieni i że wy siedząc w domu, nie oddając tego głosu, e, nic nie zmienicie. Zmienić możecie bardzo dużo. Na takim wam przykładzie troszeczkę powiem, na przykład ja idę na wybory, oddaję głos. Wy siedzicie w domu i głosu nie oddajecie. Czyli jest jeden zero, prawda? Dla mojej, dla moich wybrańców, że tak powiem. E, ale w momencie, kiedy ja idę na wybory i wy idziecie na wybory i oddajemy głos, wy i ja, to już jest jeden jeden. A to zmienia postać rzeczy, prawda? Nie namawiam tu do ni- nikogo do głosowania na kogokolwiek. Absolutnie. W ogóle trzymam się od polityki z daleka, ale uważam, że powinniśmy skorzystać z tej możliwości I pójść, oddać głos. Wiem, że niektórzy powiedzą, nie ma na kogo, wiadomo, to są też ludzie, którzy się, ja tam uważam zawsze, że to są świnie, które chcą przykleić swoje mordy, za przeproszeniem, do koryta. Oni będą nas dymać. Ale myślę, że nie oddając głosu, robimy jeszcze gorzej. Tak jest po prostu moje zdanie. Pójdźcie na te wybory. Idźcie, skorzystajcie z tego prawa, oddawajcie głos. A jeżeli nie macie na kogo, nie wiecie na kogo, to pójdźcie i oddajcie głos nieważny, który będzie taką formą sprzeciwu, myślę, takim środkowym palcem pokazanym tym, że pokazaliście, my przyjdziemy na wybory, zagłosujemy, ale oddamy głos nawet nieważny, ale go oddamy, ale nie oddamy go wam. I to uważam jest bardzo ważne. Także jeszcze raz zachęcam. Na kogo oddacie, wasza sprawa, jest to nieważne. Ja uważam, że, no tak jak powtarzam się znowu, temat bardzo śliski, polityka to jest... Chciałem tego w ogóle nie poruszać, ale uważam, że im człowiek starszy się robi, a każdy z nas, myślę, będzie starszy, yy, będzie myślał właśnie o tym, komu oddać swój głos i coraz bardziej będzie się z tą, w, z tą polityką miał więcej styczności. I przyjdzie taki moment, tak jak ja kiedyś się, ja się nie interesuję polityką, ale chodzę zawsze na wybory. Uważam, że jest to obowiązek, powinien być to obowiązek każdego, e, każdego e, obywatela, pójście na wybory i zachęcam was, pójdźcie, oddajcie. Po raz trzeci się powtarzam, czy któryś tam nie pamiętam, ale pójdźcie i oddajcie. Nie macie na kogo, głos nieważny. Macie swoich, to oddawajcie na swoich. Także pamiętajcie, to jest jak w meczu. Oddajecie, czyli strzelacie bramkę. Ale jak oni strzelą, no to pamiętajcie. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie hej. Trzymajcie się, na razie.